Cześć, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym live'ie. Po dłuższej przerwie takiej wakacyjnej wracamy do Was z live'ami cotygodniowymi. Dzisiaj na tapecie mamy taki temat rozliczeń rocznych w przyszłym roku dla jednoosobowych działalności gospodarczych. To, co się działo w tym roku, czyli Polski Ład, Polski Ład dwa zero, który wszedł od pierwszego lipca, te wszystkie zmiany, po prostu stwierdziłam, że muszę Wam o tym trochę opowiedzieć. Już jakieś informacje wcześniej wpadały, czy to na stronę internetową, czy na maila do naszych klientów, ale powiem szczerze, że chyba pewniejszym źródłem przekazu i takim bardziej docierającym do osób jest właśnie taka forma przekazywania informacji, czyli taki live na stronę, takie krótkie szkolenia małe. To mi się wydaje, że to bardziej trafia, dlatego też tutaj decyzja była podjęta w gronie załodze te, załogi Taxedo, żeby właśnie taki temat tutaj poruszyć. Jest to bardzo ważny temat, ponieważ jest jeszcze kilka kwestii, o których my musimy pamiętać teraz w tej drugiej połowie roku. Do końca roku mamy jeszcze szansę parę rzeczy tak ponaprawiać, coś pokombinować, także tutaj wszystko powiem co, jak, jak to będzie wyglądało. Może na początek przypomnijmy sobie kwestię tego, co w ogóle Polski Ład wprowadził. Wiadomo, tam w styczniu, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku była taka sytuacja, w której naprawdę no, przewrót totalny, tutaj zabronili nam odliczać składkę zdrowotną od podatku, wiadomo, dołożyli podatek od dochodu, namieszali, pomieszali i, i po prostu katastrofa i Armagedon. Jak to wygląda teraz od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego? No, w zależności od metody opodatkowania tutaj parę zmian się narodziło. Jak wiadomo, dwanaście procent na zasadach ogólnych podatek dochodowy. I to dotyczy, ta zmiana dotyczy właśnie i osób na umowach, na umowach zlecenie, na umowach o pracę i na działalnościach gospodarczych, tych opodatkowanych na zasadach ogólnych. Zmiana podatku, no niby jest super dobrym plusem, to akurat no, <laughs> to, to jedną rzecz można pochwalić, że z tych siedemnastu procent na zasadach ogólnych zmniejszył się nam podatek do dwunastu procent. Tutaj bez zmian pozostał ten, pozostała ta stawka zdrowotna, czyli dziewięć procent od dochodu.
Co się zmieniło jeszcze od pierwszego lipca, bo to właśnie tam w dalszej części będzie nam potrzebne. Kwota wolna trzydzieści tysięcy złotych od podatku, ona została względem pierwszego półrocza. Natomiast spadła nam kwota zmniejszająca podatek, która była naliczona właśnie w comiesięcznych zaliczkach i na umowach o pracę i tutaj przy rozliczeniu podatku na działalności. Odliczaliśmy sobie tą kwotę w wysokości czterysta dwadzieścia pięć złotych. Miało być początkowo, miała być to kwota pięć tysięcy sto w skali roku. Zmniejszyli nam to do kwoty trzy tysiące sześćset, co daje trzysta złotych, a nie te czterysta dwadzieścia pięć, tak jak to było w pierwszym półroczu. Także tutaj musimy mieć na uwadze, że z jednej strony fajnie, bo tam podatek spadł, ale w ślad za tym po prostu poszło jeszcze zmiana tej kwoty wolnej. No, co się jeszcze skończyło? Skończyła się ulga dla klasy średniej, która no tak naprawdę no, trochę tam była wprowadzona, trochę była zmieniana, nikt nie wiedział, jak to stosować, jak naliczać, były oświadczenia, było naprawdę dużo zawirowań z tym związanych. Na całe szczęście mm, okazało się, że rząd nawet sam nie wiedział <laughs> chyba, jak to policzyć i te wszystkie takie, nie wiem, czy mieliście w ogóle mm, okazję zauważyć, jak ten ich w ogóle ten wyglądał, cały wzór w ogóle matematyczny, jak to obliczyć. Oni sami naprawdę nie wiedzieli, jak to wszystko poogarniać. Nie ma tego, nie ma ulgi dla klasy średniej, także tu jeden też problem z głowy mamy na tą drugą połowę i na cały rok, w sumie dwa tysiące dwudziesty drugi. Z, z tych zmian, które tam jeszcze miały wpływ, to odliczenie składki właśnie Z U S, co się zmieniło od pierwszego lipca. O tym też informowałam, bo wstawiałam takie krótkie szkolenie Samira, doradcy podatkowego. U niego właśnie też nasza załoga się szkoli, bo ma fajne właśnie szkolenia takie trafiające prosto, takim prostym językiem. Ja też się staram tak za dużo rzeczy, za dużo informacji nie przekazywać, nie mieszać, dlatego przekazuję tylko takie właśnie te najważniejsze rzeczy. To, na co musicie zwrócić uwagę właśnie, to to odliczanie składki zdrowotnej. To, co się zmieniło po pierwszego lipca, bo tutaj ustawodawca nam dał taką możliwość na zasadach ogólnych. No niestety tu fajnie, bo ten podatek jest niższy, ale nie ma w ogóle możliwości odliczenia tej składki zdrowotnej. Na podatku liniowym można ją zaliczyć do kosztów uzyskania i można to zrobić tylko i wyłącznie do kwoty osiem tysięcy siedemset. I tak pokrótce To nie jest to samo odliczenie składki zdrowotnej, które było w zeszłym roku, bo w zeszłym roku i w latach poprzednich odliczało się tą składkę w pewnej części procentowej od podatku, czyli pomniejszała ta kwota typowy podatek do zapłaty. Natomiast teraz my zyskujemy na tych ośmiu tysiącach siedemset złotych tylko pewien procent podatku. W podatku liniowym dziewiętnaście, czyli przy osiem tysięcy siedemset odliczonych, wrzuconych w koszty składek zdrowotnych, my realnie zyskujemy tylko na podatku tysiąc sześćset pięćdziesiąt trzy złote i to jest w skali całego roku. Także no jest tam możliwość odliczenia do pewnej kwoty, zawsze to jest jakiś plus, mogło nie być wcale, no ale kiedyś faktycznie było to bardziej korzystne dla podatnika, bo kiedyś po starych zasadach te osiem tysięcy siedemset by obniżyło po prostu podatek dochodowy do zapłaty w pełnej wysokości. Na ryczałcie są takie zasady teraz, że my możemy odliczyć sobie pięćdziesiąt procent kwoty zapłaconych składek zdrowotnych, czyli połowę. W skali całego roku zysk oscyluje pomiędzy sześćdziesiąt a tysiąc dwadzieścia osiem złotych, bo to też jest procent w zależności, wiadomo, ryczałt ma różne stawki, są i trzyprocentowe stawki ryczałtu, a są i piętnastoprocentowe i inne. Także tutaj naprawdę jest kilka, w zależności od tego, co firma robi, jest tyle różnych stawek ryczałtowych i od tej stawki ryczałtu zależy ten taki zysk, bym powiedziała, na wliczeniu tej połowy składki zdrowotnej. To jest, te, te informacje są takie najważniejsze, żebyście wiedzieli, o czym my będziemy rozmawiać, bo chciałabym Wam właśnie opowiedzieć głównie o tym, co będzie, co wprowadził jeszcze Polski Ład dwa zero, czyli głównie chodzi mi tu o tą zmianę formy opodatkowania w przyszłym roku. Co się zadziało od pierwszego lipca i to jest, to jest bardzo ważne. Tutaj ustawodawca daje nam możliwość, po raz pierwszy chyba i jedyny, bo w przyszłym roku już tak na pewno nie będzie, zmienić formę opodatkowania w trakcie roku. Wiadomo, my możemy wybrać metodę opodatkowania tylko raz w roku, na samym początku, w zależności tam od tego, co docelowo chcemy wybrać. Mamy na to określony czas i nie możemy tej decyzji zmienić do końca danego roku obrotowego. I co tutaj weszło właśnie od pierwszego lipca? Mamy taką możliwość, ale Tylko w dwóch przypadkach możemy sobie zmienić metodę opodatkowania z podatku liniowego na zasady ogólne i z ryczałtu na zasady ogólne. Tylko w tych dwóch przypadkach. Nie ma w ogóle, w ogóle innej opcji. Nie możemy na odwrót tego zrobić, gdzieś po prostu z ogólnych zasad na liniowy. Nie możemy. Po pierwszego lipca tylko, w ogóle za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, tylko z ryczałtu na ogólne zasady, czyli na, na tą skalę podatkową dwanaście procent, trzydzieści dwa procent i z podatku liniowego dziewiętnaście procent na zasady ogólne dwanaście i trzydzieści dwa procent, w zależności od osiągniętych dochodów. I teraz tak, jedna taka też ważna informacja, jak to teraz funkcjonuje w praktyce. My wybierając przykładowo ryczałt bądź podatek liniowy, a chcąc zmienić coś w zeznaniu rocznym, bo tam będzie taka możliwość, dopiero w przyszłym roku, jak będziemy rozliczać rok teraźniejszy, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi, my będziemy mieli możliwość przeliczyć wszystko dopiero w przyszłym roku, dopiero przy okazji składania tego zeznania rocznego. Co to oznacza? Nawet jeżeli my teraz już wiemy, że bardziej dla nas będzie opłacalne przejście na jedną z tych dwóch, no na zasady ogólne, to i tak wybierając na rok dwa tysiące dwudziesty drugi ryczałt bądź liniówkę, my i tak musimy kontynuować do końca roku, czyli do grudnia, obliczanie zaliczek na dotychczasowych zasadach. I tutaj no niestety nie ma innej opcji na dzień dzisiejszy. Musimy to tak robić, musimy to tak kontynuować, ale po to Wam to właśnie teraz mówię i po to jest ten live, żebyście jeszcze zwrócili uwagę na to, bo na przykład ryczałtowcy w chwili obecnej mają tylko przychodowe faktury, chyba że są w vacie, to zbierają sobie faktury kosztowe, które pomniejszą nam V A T do zapłaty. My nie musimy przy ryczałcie kompletować faktur kosztowych, bo nigdzie ich nie wykazujemy. Inny obowiązek, wiadomo, jest przy obrocie towarowym, bo tam jest taki przepis, że my musimy gdzieś tam sobie kompletować te faktury, mimo że ich nigdzie nie pokazujemy, ale one są nam potem potrzebne przy ewentualnej kontroli podatkowej. Natomiast no, mamy jeszcze pół roku niecałe na to, że gdybyśmy jednak zdecydowali się na przejście na zasady ogólne, to my możemy jeszcze do końca tego roku gdzieś tam sobie te faktury kosztowe kompletować. I jak to będzie wszystko wyglądało w przyszłym roku? Po co to jest, no po co o tym mówię, dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ ja przypuszczam i też już żeśmy rozmawiały tutaj z księgowymi w naszym zespole, że po nowym roku ruszy naprawdę Armagedon. Dlaczego? Bo to będzie ostatnia możliwość przeliczenia tego, co się opłaca, jak ogólnie Jak my już będziemy mieli zakończony rok, wiemy, jakie są przychody u nas, ile mamy tych kosztów, my możemy siąść z doradcą podatkowym, przeprowadzić dla Państwa analizę, jak kształtowałby się podatek dochodowy przy dotychczasowej formie opodatkowania, czyli ryczałt bądź liniówka, i jak wszystko kształtowałoby się po przejściu na zasady ogólne. I to naprawdę tu jest bardzo dużo czynników, od których to zależy. I teraz z czym ja się spotkałam teraz w ostatnim czasie? Bardzo dużo osób twierdzi, bez, bez sprawdzania, że a mam ryczałt, albo tu mam koszty, a na pewno zasady ogólne będą dla mnie bardziej korzystne. Jaka tu jest jeszcze jedna pułapka? O tym porozmawiamy sobie za chwilę, bo tu chodzi o składkę zdrowotną Z U S, która wiadomo, w zależności od wybranej formy opodatkowania jest inaczej obliczana. I nie zawsze znaczy, nie zawsze to, że o fajnie, bo tu no, płacę sobie powiedzmy jako programista dwanaście procent na ryczałcie, ale nie mogę kosztów sobie obniżyć, a tu sobie mogę, nie wiem, na zasadach ogólnych do stu dwudziestu tysięcy złotych, jeżeli się mieszczę w tym przedziale, też płaci dwanaście procent, ale z drugiej strony wrzucam sobie koszty, więc realnie ten podatek no, będzie taki sam, ale od niższej kwoty, bo od dochodu, a nie od przychodu, to tutaj będzie jeszcze zmiana tej składki zdrowotnej. Także do tego zaraz też dojdziemy, tylko tutaj popatrzę, czy wszystko, co do tej pory chciałam powiedzieć, to powiedziałam. Tak, i teraz jak to będzie wyglądało? Ogólnie w przyszłym roku będzie Armagedon. Będziemy miały bardzo dużo pracy, jeżeli klienci będą chętni, żeby zrobić taką konsultację, takie przeliczenie i naprawdę będzie co robić. Dlaczego? Ponieważ trzeba będzie cały rok doksięgować. W przypadku, jeżeli taka symulacja faktycznie będzie miała sens i rację bytu, księgowa będzie musiała zaksięgować cały rok na nowo, mając na uwadze fakt, że większość tych programów księgowych ogólnodostępnych tutaj na rynku w Polsce, niestety w przypadku, gdy firma wybiera ryczałt, a firma wybiera zasady ogólne, musi prowadzić dwie odrębne licencje, więc my nie możemy, zmieniając na przykład z ryczałtu na zasady ogólne, wykorzystać tych informacji, które my mamy w systemie. Trzeba wszystko księgować od nowa, cały rok. Dlatego tutaj też no niestety będzie się to z jakimiś tam dodatkowymi kosztami wiązało, bo wiadomo, to, to jest tak jakby podwójna praca księgowych i trzeba będzie naprawdę wszystko od nowa poprzeliczać.
Ale może się okazać, że naprawdę po takiej wstępnej kalkulacji, którą my będziemy oferować na początku roku, jak już grudzień będzie pozamykany, jak już będzie wiadomo, jakie są przychody, koszty, my będziemy takie, taką usługę na pewno oferować, usługę przeliczenia opłacalności, zmiany formy opodatkowania, bo my będziemy ogólnie mieli czas, żeby to zrobić do trzydziestego kwietnia przyszłego roku. Bo co się dzieje? Ujednolicili nam od przyszłego roku termin na złożenie wszystkich zeznań rocznych, czyli i ryczałt, który do tej pory był do dwudziestego ósmego czy tam dziewiątego lutego, była, był P I T dwadzieścia osiem do złożenia, teraz będzie on możliwy do złożenia trzydziestego kwietnia. Tak samo zasady ogólne, podatek liniowy, tu pozostaje bez zmian, też to będzie trzydziestego kwietnia. I teraz ja mam do Was bardzo gorącą prośbę, bo to jest bardzo ważne. Tu niestety furtka nam się zamknie, jeżeli ktoś z Was za szybko złoży zeznanie roczne. Czyli na przykład ma ryczałt, powinien złożyć P I T dwadzieścia osiem i my to robimy w imieniu klienta, ale zdarza się nie, no często się zdarza tak, że jednocześnie jest również umowa o pracę, albo umowa zlecenie, albo jakieś inne źródło dochodu i powstaje konieczność złożenia na przykład P I T trzydzieści siedem. W przypadku ryczałtowców, ryczałtowcy w takiej sytuacji muszą złożyć dwa P I T roczne. I my będziemy na pewno się wstrzymywać z tym złożeniem zeznania rocznego do ostatniego momentu, do podjęcia decyzji przez klienta, czy zostaje, czy przechodzi, ale problem będzie taki, jeżeli już będzie złożone zeznanie roczne tylko z tych dodatkowych poza działalnością przychodów, a nie będzie tamtej działalności. Ogólnie najlepiej zrobić to jednocześnie, przemyśleć pewne sprawy, przeliczyć, skorzystać z naszej usługi, żeby potem po prostu nie żałować. Zeznanie roczne, jeżeli już złożymy i będziemy chcieli potem zmienić to, jednak to opodatkowanie, tą metodę opodatkowania, to nam zamknie w ogóle drogę bez, bez powrotu. Nie ma w ogóle opcji na to, żeby zrobić to korektą, zmienić. W tym momencie zamykamy sobie drogę, drogę na każde zmiany. Także tutaj tak, podsumowując tą część, warto, jeżeli ktoś rozważa naprawdę jeszcze przejście na te zasady ogólne, warto kompletować te faktury, żeby mieć potem co przeliczyć, żeby przeliczać tą opłacalność. Tutaj zachęcam do tego bardzo. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, zwróćcie też uwagę, że w, w ślad za tym, za tą zmianą metody opodatkowania, pójdzie też zmiana wysokości składki zdrowotnej, bo jak to wygląda w tej chwili? Na zasadach ogólnych my płacimy właśnie dziewięć procent składki zdrowotnej od dochodu. Na zasadach, na podatku liniowym to jest cztery przecinek dziewięć procent od dochodu. Więc tutaj już podsumowując, ja sobie tu miałam takie fajne zestawienie. Tu już może się okazać, że niekoniecznie ta liniówka i skala, przejście z liniówki na skalę już będzie korzystne, bo tutaj liniówka cztery przecinek dziewięć procent ZUS, dziewiętnaście procent P I T, natomiast skala dziewięć procent ZUS, dwanaście procent P I T. Tu jest na liniówce dwadzieścia trzy przecinek dziewięć, tu jest dwadzieścia jeden procent, ale pamiętajcie, że skala to są dwa progi podatkowe i tutaj my musimy się trzymać tych stu dwudziestu tysięcy, nie? Jeżeli chcemy skorzystać z tego dwunastu, z tych dwunastu procent P I T. Przypomnę jeszcze, że ta pierwsza skala, ona się kończy na tych stu dwudziestu tysiącach, powyżej to jest trzydzieści dwa procent od nadwyżki, plus piętnaście, piętnaście tysięcy trzysta złotych podatku, plus trzydzieści dwa procent od nadwyżki powyżej tych stu dwudziestu tysięcy. Także tutaj naprawdę jest co liczyć i trzeba mieć też na uwadze, że w ślad za tym, no na liniówce płaciliśmy cztery przecinek dziewięć procent tego zusu, tu będzie dziewięć procent. Nie wiem, jak to ZUS rozliczy, jak to w ogóle ZUS rozwiąże w przyszłym roku, bo pamiętacie, że my teraz w tym roku co miesiąc składamy za właściciela firmy D R A. To jest raport, który, w którym pokazujemy sposób wyliczenia danej zaliczki i też będzie konieczna, tak przypuszczam, że będzie konieczna korekta każdego miesiąca w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Każdego D R A wysyłanego co miesiąc. Chyba że jakimś cudem, a wątpię, będzie to można zrobić tym takim podsumowaniem rocznym, które też będzie trzeba złożyć do zusu i my się też tym będziemy zajmować w przyszłym roku. To jest bardzo ważna kwestia właśnie ten ZUS. I przypominam też, że tu może być największy przeskok, jeżeli chcemy przejść z ryczałtu na skalę podatkową. Skala podatkowa dziewięć procent dochodu. Dochód może być różny, przychody są różne, w zależności od firmy, wielkości firmy, wielkości obrotów. To już też musicie sobie gdzieś tam wstępnie sami przemyśleć, ponieważ my od dochodu to mamy te dziewięć procent, a ryczałt to jest, tu jest bardzo przewidywalny, jest bardzo przewidywalna wysokość tego zusu. Są trzy progi na dzień dzisiejszy, są trzy kwoty. Jeżeli mamy na ryczałcie w chwili obecnej w skali roku przychód do sześćdziesięciu tysięcy, to my zdrowotnej płacimy trzysta trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze.
Jeżeli wchodzimy w drugi próg, czyli między sześćdziesiąt a trzysta tysięcy, to jest ta kwota pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Natomiast jeżeli nasz przychód w skali tego roku przekroczy trzysta tysięcy złotych, to wtedy my płacimy tysiąc złotych siedem, yy, tysiąc siedem złotych osiemdziesiąt jeden groszy ZUS-u zdrowotnego. I tutaj może się okazać, że nie zawsze będzie to opłacalne. Chociażby w kwestii samego tego zusu. Tu mamy pewne, pewne kwoty, natomiast tu mamy procent od dochodu. No tutaj jest już mieszanka, tutaj już musimy analizować każdą firmę z osobna. Tutaj właśnie dlatego, jak będziecie tam sobie sami może liczyć, gdzieś coś myśleć, że może a przejście właśnie, bo tu niższy podatek, bo to skala, kwota wolna, jeszcze, jeszcze inne sprawy, warto też pomyśleć o tym, co się stanie z kwotą ZUS. Bo może się okazać, że jak no, zrobimy tą symulację, no to nie do końca nam się ta zmiana będzie opłacała. I teraz tak, z tych najważniejszych rzeczy wszystko Wam powiedziałam. Mówię, to będzie króciutki live'ik, bo no nie zawsze właśnie jak ja piszę te maile do klientów, takie zbiorcze, informacyjne, to często jest tak, że klienci i tak dzwonią, piszą, ale Pani Justyno, tam, no ja jednak tam nie rozumiem, co będzie dla mnie lepsze. Także tutaj ja wstępnie powiedziałam, na co zwrócić uwagę, przeanalizujcie sobie to, zbierajcie te faktury, żeby potem się nie okazało no, na koniec roku, albo księgowa nie powiedziała, że tam zmieniać <laughs> faktury i w, zbierać faktury i w ogóle. Także tutaj bardzo Was o to proszę, bo wtedy coś możemy zrobić. My nie musimy tego teraz księgować, my możemy to potem przeanalizować, w razie czego będziemy mieć możliwość pracowania na jakichś dokumentach, które nam po prostu obniżą ten dochód, tak, na zasadach ogólnych, jeżeli tam się zdecydujecie. Także może akurat po prostu no, będzie na tyle kosztów, że no, będzie to opłacalne. Może są planowane jakieś tam inwestycje, jakieś tam mniejsze, większe zakupy, które będzie można na przykład, nie wiem, jednorazowo zamortyzować, takie do dziesięciu tysięcy złotych, a wpłyną nam na koszt, to tutaj będzie można jeszcze coś zadziałać. Także to, co musicie z dzisiejsz-, z dzisiejszego <laughs> live'a wynieść, to to właśnie, że zbieramy koszty, to, że na spokojnie będzie czas na to, żeby to wszystko poprzeliczać, będziemy to robić w przyszłym roku. Trzecia rzecz, już dzisiaj mówię, że no my w przyszłym roku nie będziemy niestety obsługiwać klientów z rozliczeniami rocznymi, tak jak to było do tej pory, takich nie mających umowy z naszym biurem rachunkowym, bo często było tak, że zgłaszali się do nas w tym sezonie takim wysokim, rozliczeniowym osoby po prostu nie prowadzące działalności, mające tam jakieś prywatne pity do rozliczenia. Ja już wiem, że my po prostu nie będziemy tego robić w przyszłym roku, bo nie mamy na tyle mocy przerobowych, żeby po prostu się tym zająć, a zależy nam na tym, żeby się kompleksowo zająć naszymi klientami i my będziemy wtedy do Waszej dyspozycji. Naprawdę będzie trochę pracy z tym, tutaj będzie też doradca podatkowy nad tym czuwał, pani Zuzia Umińska i myślę, że tutaj razem przejdziemy przez to wszystko. Mamy pełne cztery miesiące, żeby to pozamykać, także na spokojnie, nie spieszmy się z tymi rozliczeniami rocznymi, podejmijmy właściwe decyzje, tak żeby faktycznie jak najwięcej korzyści dla Was z tego wyciągnąć. Także tutaj um, chciałam zapytać, czy może macie jakieś pytania, bo widzę, że trochę osób tu obserwuje nas, także jakby tam były jakieś pytania, to ja y, chętnie y, odpowiem. Widzę, że nie ma żadnych pytań. Ale tak jak ten, y, mogę powiedzieć, tak jak właśnie y, <laughs> w tym banerze reklamującym tego live'a, don't worry, be happy. Faktycznie, no postaramy się tak, żeby po prostu każdy był zadowolony, przeliczymy to, także nie martwcie się, będzie dobrze i myślę, że tutaj po prostu trzeba tylko trochę cierpliwości, żeby to wszystko tutaj ogarnąć, nie naciskać i zrobić wszystko z głową. To, to jest ważne, żeby tutaj, tutaj pośpiech nie będzie takim dobrym <laughs> sprzymierzeńcem, wydaje mi się. No dobrze, także zapraszam Was już dzisiaj, kochani, na, na te kolejne live'y. Mówię tutaj teraz po tej wakacyjnej przerwie będzie się dużo działo w chwili obecnej. Zapraszam w ogóle na polubienie strony Taxedo. Przedstawiamy Wam nasz personel, nasze księgowe, nasze asystentki, tutaj żebyście wiedzieli, z kim się kontaktować, także tutaj w każdy wtorek i w każdy piątek będziemy Wam jedną osobę przedstawiać. Tak samo co czwartek, miało być co środę, ale bardziej to jest chyba lepsze do zorganizowania, do, co czwartek będzie jakiś fajny tematyczny live. Jeżeli macie jakieś propozycje na live'a, piszcie do mnie na biuro małpa taxedo kropka p l. Chętnie no, wysłuchamy takich propozycji, o czym byście chcieli posłuchać, jakie macie tam pytania, także tutaj jak najbardziej zachęcam. To, co ja mogę jeszcze powiedzieć, zapraszamy do Taxedo, zajmiemy się Twoją księgowością, tutaj kompleksowo. Także no nic, na dzień dzisiejszy to już wszystko. Dzięki za wspólny czas. Zapraszam na kolejne live'y, do Taxedo, na stronę, do polubienia. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.